Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie po weekendowej przerwie z tej strony domodominik 2012 i witam was w kolejnym odcinku z kariery GKS-em Katowice na Polish League Patchu 2021 do FIFA 16. No i dzisiaj oczywiście lecimy sobie dalej z naszym letnim okienkiem transferowym, z naszym przygotowaniem do debiutanckiego sezonu w pierwszej lidze. No i tak szczerze mówiąc, dzisiaj chciałbym się już mniej skupić na działaniach, a bardziej na po prostu tym, żeby trochę czasu nam minęło, żebyśmy już w następnym odcinku zaczęli sobie rozgrywki ligowe, więc w tym odcinku spróbujemy po prostu cały ten miesiąc przesymulować od 15 lipca do gdzieś uznajmy tego 15 sierpnia, żeby już następny odcinek rozpocząć prosto z buta od spotkań ligowych, bo myślę, że tego już teraz wszyscy najbardziej oczekują. No ale oczywiście w międzyczasie trzeba odpowiadać na oferty transferowe, takie jak chociażby ta z Motoru Lublin za Filipa Kozłowskiego, którą oczywiście odrzucam, no bo Motor chyba w ogóle został w pierwszej lidze, tak? Więc tutaj to nie ma, znaczy w drugiej lidze, więc tutaj to w ogóle nie ma sensu. Tak samo oferta Olimpii Elbląg też zostanie na pewno odrzucona za Piotra Tomasika i inne takie też będą odrzucane, bo to nie są ludzie, których ja bym oczywiście chciał za bardzo sprzedawać. Mamy tutaj tego Mrozka, 1 800 000, ja nie pamiętam, ile my za niego chcieliśmy, ale 1 800 000 to jest cholernie <laughs> dobra suma. Spróbujemy 2 miliony, za 2 miliony mogę go sprzedać. Ja sorry, ale ja kompletnie nie pamiętam, za ile go chciałem sprzedawać w poprzednim odcinku, ale te 2 miliony myślę, że mi wystarczą jak najbardziej, no bo <laughs> to naprawdę jest tak dużo. Broda na 64, Bargiel na 66, tak się upgrade'ują nasi poszczególni piłkarze, więc to naprawdę bardzo, bardzo cieszy. No a my sobie oczywiście lecimy dalej i czekamy tylko, aż rozpocznie się tutaj nasza dalsza robota, taka robota jak odrzucanie ofert za Piotra Tomasika, bo to jest chyba główny teraz nasze zajęcie przez ten miesiąc, jaki nam został. Kolejne oferty, no chyba żeby to była jakaś oferta z nie wiadomo jak dobrego klubu, czyli jak na przykład Zamrozka z Zagłębia Lubin, no to wówczas, o, jak za Kozłowskiego z Rakowa Częstochowa. To taką ofertę oczywiście muszę rozważyć, ale tutaj daję im 1 000 000 euro, bo to jest kwota, za jaką ja mogę Filipa Kozłowskiego sprzedać, czyli naszego króla strzelców z zeszłego roku. Natomiast jest jakaś oferta, którą można w końcu przyjąć. Jest to oferta z ŁKS-u za Damiana Pawlasa. 200 tysięcy euro za naszego lewego pomocnika i to jest oczywiście oferta, jaką ja przyjmuję, bo on jest wystawiony na listę transferową. No i się go chcę po prostu jak najszybciej pozbyć, żeby już nie zabierał nam tutaj miejsca w drużynie. Kolejnych paru zawodników sobie zeskautujemy, z tych ciekawszych oczywiście, czyli na przykład Kubę Niewiadomskiego.
Boris Matis to raczej nie. Lisowski, którego już tam się wyjaśniło wszystko w komentarzach, o co tam chodziło. Oskar Ziemianek, tutaj dziękuję, dziękuję. Duchowskiego usunąłem, nie wiem dlaczego. No ale trudno. Mamy ofertę za Frankowskiego i to jest wypożyczenie do Gwarka Tarnowskie Góry na rok. No i ja się na to zgadzam. Może iść Szymon, może się trochę ogra. No a my mamy ofertę z Legii Warszawa. Zabrowska właśnie, więc wychowanek Lecha Poznań może pójść drogą Łukasza Fabiańskiego i pójść teraz do Legii. 2 miliony euro, czyli to jest ta kwota, którą teraz zaproponowaliśmy Lubinowi i to jest ta najmniejsza kwota, za jaką ja go jestem gotów w tym momencie puścić, więc tak, zejdziemy do tych 2 milionów. No i zobaczymy, co Legia na to. Zawodnik sprzedany Marcin Urynowicz do Wisły Puławy, okej, to dobra informacja. Górnik Polkowice chce Kozłowskiego, natomiast ja nie chcę im go dać, więc tutaj mamy pewien konflikt interesów. Stal Mielec próbuje Tomasika, no ale Stal Mielec to nawet jeśli oni są w Ekstraklasie, a nie jestem tego pewien, no to to nie jest drużyna, która może jakoś rywalizować, jeśli chodzi o renomę chociażby z GKS-em Katowice, więc tutaj myślę, że nie ma większego problemu. Mówił zresztą ktoś z was, żeby zobaczyć, kto spadł z Ekstraklasy. No możemy sobie zobaczyć, kto spadł z Ekstraklasy. Spadła Warta Poznań, to już widzieliśmy, bo z nimi gramy ten pierwszy mecz. Poza tym spadło także Podbeskidzie, no i spadł Górnik Zabrze, <laughs> więc ciekawa trójka. O ile Podbeskidzie i Warta Poznań, to jakby można się tego było spodziewać, bo to jednak dwójka Beniaminków, chociaż wiemy, jak Warta się spisuje w rzeczywistości i aktualnie zajmuje czwartą pozycję w tabeli. No ale oczywiście w FIFA to jest zdecydowanie najsłabsza drużyna, no więc Warta i Podbeskidzie spadło. No ale że Górnik Zabrze jest kolejną drużyną spadkową, to to jest naprawdę coś niesłychanego. No a zaraz sobie jeszcze zobaczymy, kto awansował. <clears throat> Kto awansował w tym poprzednim sezonie do Ekstraklasy, tylko musimy sobie tutaj przejechać do Polski. Okej. Do Ekstraklasy awansowały Bruk-Bet, awansowała też Sandecja i awansowała też Miedź. Czyli Miedź Legnica, Sandecja, Nowy Sącz po raz kolejny, bo oni już awansowali kiedyś razem, parę lat temu. No i Bruk-Bet do tego, więc taka trójeczka wzmocniła Ekstraklasę. No właśnie nie wiem, czy w sumie czy wzmocniła, bo ten Górnik Zabrze, no to naprawdę jest wielka, wielka, duża strata dla Ekstraklasy piłkarsko.
Dołącz do świata muzyki stworzonego specjalnie dla Ciebie.
Mamy oferty transferowe za paru zawodników. Szombierki Bytom chcą Michała Gałeckiego. Ja im nie będę stawał na drodze absolutnie. Jak najbardziej może tam pójść, natomiast stanę na drodze Kozłowskiemu, a właściwie Hutnikowi Kraków, żeby ściągnąć Kozłowskiego. Także kolejna oferta z Motoru Lublin za Tomasika, kolejna do odrzucenia. Lubin <laughs> o 100 tysięcy nie chcą dać, no musimy te 2 miliony, ja za mniej go nie sprzedam, nie sprzedam go za 1 900 000, tutaj nawet nie ma takiej opcji, więc muszą tutaj po prostu się spiąć i się podnieść. Damian Pawlas też sprzedany, więc kolejny zawodnik odchodzi, więc trochę się nam tutaj robi luzu i to dobrze. Concordia Elbląg chce Woźniaka i to jest też dobra sprawa, zaakceptujemy oczywiście tą ofertę. Arek, naprawdę dużo mu zawdzięczamy, no ale już czas pożegnań nastał, więc oczywiście to robimy. Odrzucamy tą ofertę ze Stali Mielec za Kozłowskiego, tak samo tę ofertę ze Sokoła Ostróda.
I Tomasik, Lech 2 Poznań. Rezerwy Lecha, no to by był niegłupi transfer o tyle, że on już był w Lechu Poznań jakiś czas temu. No i po prostu teraz by tam wrócił, tylko już do rezerw, to by miało sens. Radunia Stężyca chce Marcela Zosłońskiego, więc dajemy im go na wypożyczenie, o to chciałem powiedzieć. Raków odpowiada 500 tysięcy euro, no ja odpowiadam milion, no bo <laughs> to nie jest za bardzo podwyższenie. Legia Warszawa, podobnie jak Zagłębie Lubin, daje ten 1 900 000, więc mieli szansę, aby być teraz na pole position, no ale na nim nie są, bo oni też zdecydowali się jeszcze dalej negocjować, więc jest tutaj jakaś niechęć do dania tych 2 milionów ze strony tych najlepszych drużyn. W ogóle jeśli odejdzie nam Mrozek, to oczywiście mamy tego Lubosza Kamenara i go sobie na ten sezon ściągniemy, bo on na ten sezon jak najbardziej nam tutaj gwarantuje dobry poziom na bramce. Oferty transferowe: Grzegorz Janiszewski i ktoś tam jeszcze. Grzegorz Janiszewski i Filip Kozłowski. Janiszewski to jest środkowy obrońca nasz, który w ogóle nie gra, więc do Sokoła Kleczew oczywiście go puszczamy. No a druga oferta to Kozłowski z Radomiaka. Oferta przeze mnie zostanie odrzucona oczywiście. Tak samo oferta z Olimpii Zambrów. No i w ogóle będziemy sobie musieli znaleźć jakiegoś bramkarza. A nie, mamy Silverodicia, dobra. Nie, bo się przez chwilę przestraszyłem, że jak wypożyczymy tych dwóch, to nam nikt nie zostanie. No ale został nam przecież Silvio Rodić i teraz Mrozek odejdzie, ale tam przyjdzie Kamenar, więc na ten sezon będziemy zabezpieczeni i będzie można spokojnie zimą ściągnąć kogoś na przykład na kontrakcie. Dobra, zwolniło nam się jedno miejsce tutaj na treningach, bo odszedł Szymon Frankowski, więc tutaj dajemy Lisowskiego w to miejsce, który do nas dopiero co dołączył. I na ten moment tak będzie wyglądała ta nasza grupa treningowa. Mrozek na 69, więc teraz te 2 miliony to nawet trochę promocja będzie, bo on się jeszcze rozwinął o jeden punkt overalla. No więc teraz moglibyśmy jeszcze więcej zażądać, no ale oczywiście nie będziemy tego robić, bo już nie mamy takiej pozycji. No i właśnie, Woźniak odchodzi. No a Zagłębie Lubin oraz Legia w tym samym dniu zdecydowały się do nas napisać, że te 2 miliony zapłacą. Więc wyrównują się teraz szanse i teraz to Mrozek będzie prawdopodobnie mógł zadecydować, czy woli pójść do Legii, czy do Zagłębia i czy pokłócić się z kibicami Lecha, czy jednak nie. No bardzo ciekawe, jak zadecyduje. Lisowski tutaj widzimy, jaki ma overall. Michał Miśkiewicz, go sobie możemy przejrzeć, czemu nie. Niedługo będziemy bramkarzy potrzebować, więc możemy teraz się na tym rynku zacząć rozglądać. Dawid Flaszka, go sobie też zeskautujemy. No i Bartosz Baran, bo czemu by nie. I to tyle chyba, jeśli chodzi o te raporty, tak jest. Lecimy sobie dalej. Krzysztof Piątek przeszedł do Wolfsburga, bardzo ciekawy ruch. No a Korona Kielce chce wypożyczyć Mateusza Flaka na rok. No i skoro go chcą, to czemu miałbym im stawać na drodze? Raków natomiast informuje nas, że ten milion za Kozłowskiego to jednak dla nich za dużo i nie chcą aż tyle na niego wydać. No mnie to jakoś bardzo nie boli. Oferta za Jędrycha z FC Voluntari, oczywiście ją przyjmujemy i go puszczamy do bodajże Rumunii, więc ciekawa oferta, rumuńska ekstraklasa, bo tak mi się wydaje, że tam gra ten klub, bo taka nazwa pasująca. To naprawdę jest ciekawy ruch dla niego. Bartosz Jaroszek, więc kolejny zawodnik, którego sprzedajemy, tym razem do Sandecji Nowy Sącz, więc Sandecję będzie wzmacniał nasz inny środkowy obrońca, a Bartek Mrozek jednak pozostaje wierny Lechowi, no i idzie do Zagłębia Lubin za te 2 miliony euro, więc tak zdecydował, że nie będzie tutaj szedł na wojnę, nie będzie tutaj szedł do Legii śladami chociażby Łukasza Fabiańskiego, tylko jednak zostanie sobie po tej stronie mocy poznańskiej, czyli pójdzie do Lubina. Mamy tutaj Kamenara, któremu składamy oczywiście ofertę na rok na razie, kluczowy zawodnik 6000. To jest taka oferta odpowiednia, myślę, bo na rok, żeby tutaj w razie czego to nam za bardzo nie zawalał miejsca. Gdybyśmy już zimą ściągnęli kogoś, kto po prostu będzie tutaj od przyszłego sezonu bronił. No a Kamenar na ten sezon jest gwarantem dobrej jakości i to jest bardzo, bardzo fajny ruch w tym momencie. No i przede wszystkim ruch, który pozwala nam naprawdę dużo, dużo kasy zarobić i to naprawdę dużo kasy, bo 2 miliony euro nie chodzą piechotą, szczególnie nie chodzą piechotą one w pierwszej lidze. Kontuzja na treningu Filip Kozłowski na 3 tygodnie wypada, ok. Oferta dla Szymona Kiebzaka, także z FC Voluntari, tak więc robią tam sobie zasięg naszych zawodników. Razem z Jędrychem będzie grał Kiebzak w jednym klubie, bo Jędrych już właśnie tam teraz podpisał kontrakt, więc naprawdę ciekawie to się zapowiada. Walski, Lipski, to są zawodnicy, których można posprawdzać, tym bardziej, że chociażby Lipskiemu kończy się kontrakt, więc to na pewno będzie ciekawy zawodnik, jeśli będzie dostępny na rynku wolnych zawodników. Paru kolejnych zawodników tutaj mamy, ale już wszyscy są objęci raportem, więc nie trzeba tego robić. Mamy kolejny zestaw ćwiczeń i po raz kolejny można tutaj kogoś dodać, bo odszedł oczywiście stąd Mrozek. No i teraz pytanie, kogo? Jeśli chodzi o skrzydłowych, to nikogo nie ma, napastników też. Pomocników już trenuje Bargiel, obrońców nie ma, prawa obrona, tutaj jest Wojciechowski i tak zrobimy, że Wojciechowski dostanie po prostu ten slot treningowy. No i będzie się naszych dwóch prawych obrońców rozbijało, no bo nie ma sensu chyba tego robić inaczej. Ewentualnie można coś dać po prostu Szwedzikowi na przykład, ale raczej nie, raczej nie, raczej tak zostanie jak jest. No i przechodzimy dalej, zawodnik sprzedany, ale zobaczymy kto i co tutaj się w ogóle dzieje. Sławek, on naprawdę wygląda dobrze, więc dodamy go sobie do listy życzeń. Dodamy go sobie do listy życzeń, bo to naprawdę wygląda dobrze pod kątem tego, jakbyśmy mieli na przykład zastępować Tomasika. Szymon Łapiński, on też wygląda nieźle, też go do listy życzeń dodamy. Oferta transferowa za Tomasika właśnie, Zagłębia Lubin. <clears throat> No i może go puścimy. <laughs> Bo to jest Zagłębie Lubin, to jest ekstraklasa, więc oni są na niezłej pozycji negocjacyjnej. Ja bym poprosił <clears throat> 500 tysięcy euro i ja za tą kwotę go puszczę i wówczas możemy ściągnąć tego Mariusza Sławka ze Stali Rzeszów na lewą obronę. No i to będzie znaczące odmłodzenie tej pozycji. Kiebzak również poszedł sobie tam, gdzie Jędrych. Mamy Lubosza Kamenara, tak więc mamy już nasze uzupełnienie na bramce. No i sprzedany Bartosz Jaroszek do Sandecji Nowy Sącz, a Filip Kozłowski, nasz król strzelców z zeszłego sezonu, chciałby porozmawiać o kontrakcie. No i oczywiście może, więc odniósł kontuzji po prostu i mu się pomyślało, że kurde, chciałoby mi się więcej zarabiać. Oczywiście nie mam z tym problemu, taką ofertę Filipowi złożymy, bo on naprawdę fajnie się rozwija w tej naszej drużynie i to jest super. Oferta transferowa za Piotra Tomasika, kolejna ze Stali Rzeszów. Tutaj znowu te 500 tysięcy to będzie po prostu ten próg, za który ja mogę teraz tę ofertę za niego sprzedawać. No jeśli Stal Rzeszów by go przyjęła, to byłoby to tyle ciekawe, że ja bym im oddał, <laughs> znaczy, że ja bym im zabrał Mariusza Sławka, więc taka wymiana w sumie by nam wyszła. Zagłębie Lubin coś niechętnie podwyższyło kwotę, właściwie w ogóle tej kwoty nie podwyższyło, więc to ciekawa sprawa. Widzieliśmy, że Kozłowski od razu przyjął swój kontrakt. To bardzo fajna wiadomość. Tutaj kolejni zawodnicy, Dobrivoj Rusow między innymi. Bodajże Piast Gliwice? Nie chcę teraz kłamać, ale gdzieś grał w Polsce, to na pewno, tego jestem pewien. Mamy tutaj kolejnych zawodników, których można objąć scoutingiem i w niektórych przypadkach tak zrobimy, jak w przypadku Ryka czy Zawistowskiego. Flaszka, raport końcowy. Flaszka naprawdę dobrze wygląda, mu się kończy kontrakt w tym roku, więc to będzie ktoś, na kim na pewno zawiesimy oko i zobaczymy, jak będzie się w tym sezonie spisywał i rozwijał. Lecimy z kolejnym treningiem. Zastanawiam się w ogóle, czy nie dać tutaj Filipa Kozłowskiego w miejsce Wojciechowskiego, no bo Kozłowski, kurczę, on się fajnie rozwinął sam w poprzednim sezonie, po prostu strzelając bramki. No i zastanawiam się, czy nie pomóc mu trochę treningiem. On jeszcze nie jest starym zawodnikiem, on jeszcze na pewno może się trochę rozwinąć, więc to by było ciekawe. Ciekawie też wyglądał Niewiadomski, bo 19 lat i taki overall to naprawdę jest niezły zestaw. Kolejny klub, któremu 500 tysięcy euro mówimy za Tomasika. ROW Rybnik, natomiast tutaj odrzucamy tę ofertę za Filipa Kozłowskiego. I Zagłębie Lubin, no oni nie chcą podejść w ogóle, zejdziemy do 400 tysięcy, no może tak zapłacą, no bo Zagłębie Lubin coś strasznie niechętne jest do tego, aby w ogóle podnosić tą kwotę. Nie wiem, o co tam chodzi, ale to jest bardzo, bardzo dziwne. Lecimy sobie dalej, już zaraz, zaraz będziemy powoli dochodzić do tego meczu z Arką. Lechia Zielona Góra, tutaj oczywiście też w takim razie damy 400 tysięcy. I taką ofertę do Zielonej Góry wyślemy i zobaczymy, co na to ta Lechia odpowie. <clears throat> Chociaż myślę, że sam Tomasik to najbardziej by chciał jednak iść do tej ekstraklasy. Stal Rzeszów daje 400 tysięcy, więc Stal Rzeszów tutaj najbardziej skłonna jest płacić. No i mi to pasuje, ofertę akceptujemy. No ale także Zagłębie Lubin już zdecydowało się te 400 tysięcy dać, więc Zagłębie Lubin także już z nim rozmawia.
Także Lechia Zielona Góra, na te 400 tysięcy wszyscy się zgadzają. No a my mamy paru kolejnych zawodników, których można sobie przejrzeć, jak chociażby Mateusz Młyński, który oczywiście w rzeczywistości już w Arce nie gra, więc można by go spróbować stamtąd wyciągnąć po prostu, bo w rzeczywistości oczywiście już, znaczy jeszcze gra, ale od nowego sezonu będzie zawodnikiem po prostu tego Wisły Kraków. Dalej mamy kolejnych zawodników, których już sobie skautujemy, czyścimy szybko raport. Lecimy dalej, oferta Piotr Tomasik, oni płacą nawet więcej i to tak z góry. Chcą zapłacić 425 tysięcy, więc jak najbardziej przyjmujemy. A nie z góry, sorry, to też była odpowiedź, no ale płacą dużo. Natomiast już raczej Tomasik, no właśnie, Tomasik odchodzi do Zagłębia Lubin za 400 tysięcy euro, więc fajny dla niego też ruch przede wszystkim, bo idzie do Ekstraklasy jednak jeszcze pograć, więc myślę, że się tego nie spodziewał, schodząc do nas do drugiej ligi, że jeszcze wróci na ten poziom. No i tutaj mamy Grabowskiego, Sławka i Niewiadomskiego. Niewiadomski i Grabowski to są ludzie z Ekstraklasy, ale Sławek to jest człowiek z drugiej ligi, więc tutaj naprawdę można fajny ruch zrobić. 500 tysięcy <clears throat> albo 600 od razu, bo mamy trochę kasy, nie będę tutaj skąpił. 600 tysięcy euro kładziemy na stół w Rzeszowie, no i zobaczymy, jak Stal na to odpowie. To by było naprawdę fajne wzmocnienie i fajne odmłodzenie przede wszystkim też tej strony naszego boiska. Lechia Zielona Góra napalona chyba tym, że udały się rozmowy z Tomasikiem, w sensie, że ja zaakceptowałem. No to złożyła ofertę podobnej wysokości za Kozłowskiego, ale tej już tak łatwo nie przyjąłem. Zdejmiemy tutaj Wojciechowskiego, tak jak mówiłem, i w to miejsce wyląduje sobie Kozłowski na treningu i damy mu stwarzanie szans. No i zobaczymy po prostu, jak będzie korzystał z treningu Filip, czy będzie się w stanie jakoś fajnie rozwijać, bo Szwedzik tutaj się rozwija bardzo fajnie na przykład, oczywiście Szwedzik jest młodszy, no ale pokazuje, że można z tych treningów skorzystać, już 62 overalla w tym momencie Patryk. I lecimy dalej. Lecimy dalej już bezpośrednio do meczu z Arką, którym oczywiście zaczniemy sobie następny odcinek. Koki Hinokio. Naprawdę oczywiście gwiazda Stomilu Olsztyn wygląda niesamowicie dobrze w tak młodym wieku. Walski raczej odrzucamy. Lipski wygląda słabo, szczerze mówiąc, no ale można go ewentualnie dodać, jeśli miałby być rezerwowym, ale naprawdę wygląda słabo Lipski. Kolejnych paru zawodników sobie tutaj odrzucimy albo przeskautujemy, to w zależności <clears throat> od tego, kogo potrzebuję i jak mi kto akurat podpasuje. Dobra, to chyba tak powinno wyglądać. Oferta nie do przyjęcia, 925, dużo chcą płacić, my zaproponujemy 800. No i zobaczymy, co na to Stal Rzeszów odpowie, ale to już w następnym odcinku. W następnym odcinku zobaczymy sobie, co Stal Rzeszów na to powie. No i w następnym odcinku wystartujemy już z tym, co najlepsze, tak więc z meczami. Będą mecze z Arką na wyjeździe oraz z Wartą Poznań u siebie, więc bardzo dwa ciężkie spotkania od razu na inaugurację, bo jeden z kandydatów do awansu, a potem także jeden z kandydatów do awansu, no i oczywiście Spadkowicz z Ekstraklasy, więc na pewno to będą dwa bardzo, bardzo ciężkie i ciekawe spotkania. Jeśli Wam się ten odcinek podobał, zapraszam do łapkowania, subskrybowania, do zaznaczenia dzwoneczka, to naprawdę znaczy dla mnie bardzo, bardzo, bardzo wiele. Zbliżamy się dużymi krokami do 150 subskrypcji.
Do końca kwietnia zostały nam 3 dni i jeśli byśmy wbili te 150 subskrypcji do końca kwietnia, byłoby naprawdę, naprawdę super, więc bardzo was o to proszę, abyście tego suba zostawili. No i do zobaczenia w następnym odcinku, prawdopodobnie już jutro z GKS-u Katowice oczywiście. No i cześć!